Witam Państwa, dobry wieczór. To jest program A S Wywiadu. Jesteśmy w winiarni La Bodega na Nowym Świecie w Warszawie. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Maciej Gudra, prezes Stowarzyszenia Reprezentacji Polski Piłkarzy Bezdomnych. Dzień dobry.
Dokładnie, reprezentacji Polski bez, reprezentacji Polski Bezdomnych, tak jest.
Nic nie pomyliłem, tak? Niekoniecznie piłkarzy, tak? Też piłkarzy ręcznych, siatkarzy.
Niekoniecznie. No to właściwie, ponieważ innych dyscyplin raczej się nie uprawia, także przychodzi samo na, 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 na myśl, że to są piłkarze, ale stowarzyszenie dokładnie nazywa się Reprezent- Stowarzyszenie Reprezentacji Polski Bezdomnych.
Mhm.
O, ale chodzi o piłkarzy.
Okej. Dobry wieczór. Witamy w Warszawie. Co robisz w Warszawie?
<laughs> No, w, no, realizuję plan, który mamy a propos naszego dużego projektu, czyli organizacji Mistrzostw Świata Bezdomnych, które mamy w tym roku w Polsce, w Poznaniu. dziesiątego osiemnastego sierpnia gramy.
Mhm.
Przyjeżdża tutaj sześćdziesiąt cztery reprezentacje z całego, z całego świata. No i, i stąd też to moja obecność, no, odwiedziny w różnych, różnego rodzaju instytucjach państwowych, gdzie, skąd prosimy o wsparcie naszych, naszej inicjatywy.
Jak Wam idzie?
No idzie nieźle, no. W obietnicach jest bardzo dobrze i, i mamy nadzieję, że też te obietnice, które są złożone przez szczególnie Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej oraz Ministerstwo Sportu, że zostaną zrealizowane. <clears throat> Liczymy też na, na wsparcie Polskiego Związku Piłki Nożnej, tudzież kilka, kilku innych organizacji i instytucji.
Mhm. Jaki interes ma P Z P N czy Ministerstwo Sportu tym bardziej w tym, żeby dawać pieniądze na reprezentację Polski bezdomnych?
Mhm. Dobre pytanie. Ja mam nadzieję, że znajdą taki interes. No, przede wszystkim rzeczywiście, jeżeli chodzi o P Z P N, jest to stowarzyszenie, organizacja, oni nie muszą, nie muszą nas wspierać. Natomiast no, my upowszechniamy, upowszechniamy sport, upowszechniamy sport, to nie jest sport przez duże S, natomiast jeżeli, jeżeli zbadamy taki aspekt społeczny te, te, tego wydarzenia, no to jest wtedy bardzo duże S, tak? Bo to jest i sport, i, i, i taka wartość społeczna, ponieważ nasi piłkarze rzeczywiście to działa. To działa, jeżeli chodzi o naszych zawodników. Ta gra w piłkę nożną pomaga im, naprawdę im pomaga w, w ich, <clears throat> w ich terapiach, jak i również w takim dążeniu do takich celów życio-, życiowych.
Mhm.
Potrafią przełożyć te, te cele, które mają na boisku, potrafią przełożyć potem na cele życiowe, jak chociażby walka czy działanie w kolektywie, współdziałanie, e, higiena, dbanie o, o, o tężyznę.
No ja dokładnie wiem, bo byłem u Was tam we Wrocławiu. Yy, powstał reportaż na ten temat w Sportklubie. Pewnie podczas tego wywiadu, ten wywiad będzie gdzieś tam przecinany i, i będziemy dawać też, też fragmenty.
No dokładnie.
O tych chłopakach za chwilę chciałem jeszcze porozmawiać, ale najpierw o pieniądzach, bo od tego, od tego zaczęliśmy, a to jest ważne. Polska jako organizator Mistrzostw Świata Piłkarzy Bezdomnych musi zapewnić wiele, wiele różnych historii, tak to nazwę w cudzysłowie, innym reprezentacjom, ludziom, którzy będą pracować przy organizacji.
Mhm. Mhm.
To wszystko są jakieś duże koszta, prawda?
Mhm. No, organizacja taki, takiego wydarzenia, które, które będzie trwało jedenaście dni yy, i jak już wspominałem, dla sześćdziesięciu czterech ekip, no to jest bardzo duże nasze wyzwanie logistyczne, finansowe i, i takie nasze zaangażowanie też. I koszty są, są jak dla nas, to są ogromne, tak? Bo to jest, budżet jest przewidziany na dwa i pół miliona i złotych. I Światowa Federacja, czyli Homeless World Cup, która nam, nam dała, zleciła te, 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 te działania, praktycznie, no nie praktycznie, bardzo mało daje, tak?
Mhm.
Daje, daje nam bardzo mało, daje nam oczywiście dzięki temu, że, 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 że to my będziemy tym głównym organizatorem i też takim, e, bierzemy ten, ten, ten cały finansowy ciężar na siebie, no to mamy tam wię, wię, większe prawa do brandu, tak? Możemy, możemy my przede wszystkim po, ich, po akceptacji z ich strony wybierać sobie sponsorów, tak? Natomiast no to też nie jest łatwe w tych czasach, których mamy, jeżeli chodzi o sponsorów.
Jak często usłyszałeś w ostatnich miesiącach słowo kryzys?
Na szczęście, na szczęście ze mną, ze mną osoby rozmawiając nie, nie używają tego słowa kryzys, natomiast rzeczywiście mówią, że jest ciężko i, i nie mogą, no, czyli to, czyli to jest jakaś inna forma kryzysu, natomiast te, te, te rozmowy są szczere, że rzeczywiście jest ciężko, ale też bardzo często słyszę, spróbujemy, spróbujemy, zobaczymy, co się uda, postaramy się, o, postaram się.
Mhm. Zadzwonimy do pana, tak? Zadzwonimy do pana, ja nie mam telefonu.
Skontaktujemy się z panem, <laughs> skontaktujemy się z panem, tak, tak, tak.
Zadzwonimy. Mhm. Czyli można powiedzieć, że prawa do organizacji Mistrzostw Świata Bezdomnych w Polsce to nie jest błogosławieństwo dla ciebie i dla nas, yy, tylko to jest przekleństwo.
Mhm. E...
Patrząc z punktu widzenia finansowego. Czy ty byś tego tak nie nazwał?
Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o finanse, to, to pewnie, pewnie moglibyśmy dorabiać do tego, do tego takiej, takiej, takiej ideologii, że, że jest przekleństwo. Może nie dla mnie, bardziej, bardziej dla instytucji, które, które, do których, do, do, do których tam podchodzimy z prośbą, tak?
Mhm.
No bo jeżeli, jeżeli mówimy o osobach bezdomnych i pomocy tym osobom bezdomnym, no to siłą rzeczy idziemy do Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej. Jeżeli, jeżeli chodzi o sport, idziemy do Ministerstwa Sportu. Więc oni, oni to może, mogą może uważać jako przekleństwo. Ja rozumiem, pewnie jest bardzo dużo innych wydarzeń, zarówno sportowych, jak i społecznych, które wymagają, wymagają dofinansowania, więc muszą podzielić te, te, te pieniądze.
Mhm.
My, my, ja, ja, to znaczy, no, my jako grupa, która to, to organizuje, nie traktujemy tego jako przekleństwo. No, czy my, my osobiście traktujemy to jako, jako jakieś tam mm, wyzwanie, które, któremu należy sprostać, ale też robimy to z radością.
Mamy takie doświadczenia w organizacji turniejów, oczywiście na mniejszą skalę, zarówno, zarówno ogólnopolskich, jak też, jak też międzynarodowych. I to są fajne, fajne rzeczy. Na przykład gdy, gdy gramy już od czterech lat na rynku wrocławskim, spotykamy się z bardzo fajnym, sympatycznym przyjęciem zarówno, zarówno przez media, jak i kibiców, którzy przychodzą na to boisko. I to jest też dla nas najważniejsze, żeby ten, zmienić stereotyp osoby bezdomnej, żebyśmy nie widzieli tylko tych, tego bezdomnego takiego brudnego, zapitego i, i źle wyglądającego, ale żebyśmy widzieli, że to też są ludzie, którzy, którzy, yy, którzy wyglądają tak jak każdy z nas. My często mijamy, mijamy osoby bezdomne na boisku i albo nie chcemy ich widzieć, albo nawet nie wiemy, że są osobami bezdomnymi, że to są osoby, które, które mają problem i którym, który, którym no, warto pomóc w jakiś sposób.
Mhm. Jak często słyszałeś albo czytałeś, nie wiem, w internecie na przykład, yy, słowa typu po co w ogóle o nich gadać, po co ich pokazywać, po co robić show, kurwa, niech pójdą do roboty.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niech się wezmą za robotę.
No tak, no, <laughs> tak, no my, my osoby, praktycy, którzy pracują z osobami bezdomnymi, to trochę inaczej to widzimy. Y, y,
Ja wiem, ja mam świadomość, że tak nie jest, ale jak często się spotykasz z takim zarzutem?
mm. Nie, no nie często się spotykam, aż, a, nie, nie, nie często się spotykam, nie wiem, być może, że ja nie spotykam się z tymi ludźmi, z takimi ludźmi.
Mhm. Mhm.
Natomiast też, nie, no oczywiście gdy się spotykam, no wtedy, wtedy wywiązuje się rozmowa i, i, i też przekonywanie, bo tak jest też zadanie nasze, że te osoby przede wszystkim, przede wszystkim one sobie nie zasłużyły na ten los. One nie, nie, nie są bezdomnymi z wyboru, z wyboru. Nie, nie ma czegoś takiego jak bezdomny z wyboru i, i, i oni, oni trafili tam, no bo, bo różne rzeczy im się przydarzyły w życiu. Niekoniecznie oni, oni zawinili sobie sami. I nieczęsto się spotykam, aczkolwiek rzeczywiście jest taka opinia, tak? Jeszcze, jeszcze często, często, może nie często, ale pokutuję coś takiego, no nie dość, że sobie bezdomni nic nie robią, to jeszcze sobie grają w piłkę, tak?
Za nasze pieniądze.
Za nasze pieniądze.
Tak.
Za nasze pieniądze. Natomiast no, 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 no chcemy pokazać, że to, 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 ta piłka to nie jest, nie, nie jest, nie jest czymś, co oni dostają do zabawy. To jest za, nagroda dla nich. To ci ludzie, którzy grają w piłkę, najpierw muszą wykonać naprawdę bardzo duży proces terapeutyczny, żeby mogli, mogli uczestniczyć w drużynie.
Mhm.
To nie jest tak, że my każdemu, każdemu z bezdomnemu z ulicy proponujemy, chodź zagrasz w drużynie narodowej. Nie. Stary, najpierw musisz przyjść do placówki, potem musisz coś z sobą zrobić. Bardzo dużo musisz z sobą zrobić i dopiero jeżeli coś z sobą zrobisz, to możesz zagrać w piłkę.
Jak się zostaje prezesem Stowarzyszenia Reprezentacji Polski Bezdomnych?
Tak jak w każdym sto- stowarzyszeniu. I, i tak jak w każdym stowarzy- stowarzyszeniu.
Nie, ale krótko mówiąc, skąd się wziąłeś? Skąd się wziąłeś, Maciek?
Ja się skąd wziąłem? No, ja zacząłem przede wszystkim pracować z osobami bezdomnymi czternaście lat temu, a że zawsze moim, moim konikiem była piłka nożna, więc dwanaście lat temu wśród Wśród mieszkańców noclegowni we Wrocławiu wybrałem kilka osób i, i, i zapisałem ich na taki turniej, gdzie, gdzie, gdzie poszliśmy grać. Okazało się, przyszliśmy na ten turniej, że tam grają sami, no może nie sami, ale w większości drużyn byli zawodowi piłkarze. Nie wiem, Zbyszek Bandziewicz, Waldek Żelazko, Grzesiek Podstawek. No i my graliśmy z tymi chłopakami w piłkę, to znaczy z chłopakami, z tymi zawodowcami. E, oczywiście to okrutnie nas zbili, ale, ale, <laughs> ale najśmieszniejsze, nie, nie najśmieszniejsze, najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że e, wyzwoliło to e, e, zapał do jeszcze większej pracy wśród tych chłopaków, tak? Że oni, oni chcieli, chcieli, e, chcieli jeszcze bardziej grać.
Mhm.
Ja pamiętam jedno fajne zdarzenie, jak Zbyszek Bandziewicz podszedł do jednego z moich chłopaków, takiego Łukasza, klepnął go i powiedział, fajnie grasz w piłę. Ja, ja widziałem, co się z tym Łukaszem potem dzieje. Ja się, widziałem, co się z tym Łukaszem dzieje. E, urósł no niesamowicie, no poza tym no, no, no został fajnie połechtany, no bo on wiedział, kim jest Zbyszek Bandziejewicz, tak?
Tak?
Wiedział, że to jest, e, że to jest wielokrotny, e, to znaczy występował na, na boiskach Ekstraklasy, grał też w reprezentacji Polski, więc nie, nie była to anonimowa postać. E, I to fajnie mu zrobiło. Zrobiło to do tego stopnia, że on, on, on z takiego okresu abstynencji, gdzie on miał takie okresy abstynencji dwu-, trzytygodniowe, nagle po tym zdarzeniu nie, nie pił przez pół roku i potem po następnym zapiciu nie, nie pił przez kilka lat.
Mhm.
Nie pił przez kilka lat i w tym czasie między, między innymi pojechał, pojechał na Mistrzostwa Świata, zdobył medal, bo on pojechał do Göteborga, zdobył medal i, i potem po Göteborgu wyprowadził się od nas, tak? Poszedł normalnie do pracy, poszedł, założył rodzinę.
Byliśmy na jednym turnieju w Twardogórze jakiś czas temu, pod Wrocławiem.
Byliśmy.
Kto wygrał, ten wygrał. Kto zajął pierwsze miejsce, ten zajął pierwsze miejsce.
No tak, drużyna Sport Klubu wygrała, tak, zgadza się. A ja nie wiem, dlaczego wszyscy, wszyscy tak jakoś delikatnie do was podchodzili, nie wiem.
Tak, drużyna z...
Nie żartuję oczywiście, wygraliście zasłużenie.
Yy... Ja siedziałem na ławce głównie, więc nie wiem, jak podchodzili do nas, ale yy, ty też miałeś tam swoją drużynę, brata Alberta.
Mhm. Mhm.
Yy, i wygraliście chyba tam z tymi gwiazdami, tak?
Wygraliśmy, tak, wygraliśmy dwa jeden.
Tam, kto tam był? Majdan, yy, kilku innych, Kuźba.
No, policzyliśmy, policzyliśmy dokładnie, ja w tej chwili nie pamiętam, słuchajcie, to jest, zliczyliśmy im występy ligowe, wyszło ich blisko tysiąc dziewięćset ileś występów ligowych, wyszło mm, w sumie czterdzieści występów w reprezentacji pierwszej Polski i ileś tam bramek, chyba sześć bramek w reprezentacji, w reprezentacji Polski.
Mhm. Mhm. No, Karwan, Kuźba, Majdan, było tych piłkarzy mnóstwo.
No tak, Grzesiek Wędzyński zdaje się był tak, Paszulewicz Jacek był, No to tak, no same, same nazwiska z Ekstraklasy i rzeczywiście udało nam się, to znaczy no wywalczyliśmy to zwycięstwo, udało się.
Tak, tak, tak.
Wywalczyliśmy, wygryźliśmy to, to zwycięstwo i ambicją chłopaki tam, już pamiętam te ślizgi, gdzie tam na hali nie powinno się, ale to już tak broniliśmy w ostatnich sekundach się, że tam to już własnym ciałem zasłanialiśmy piłkę, tak.
Mhm. Maciek, ja byłem u Was w ośrodku brata Alberta we Wrocławiu. Ty tam jesteś jednym z opiekunów, czy, czy kierownikiem jesteś, tak?
Tak.
Kierownikiem nawet. Yy, spędziłem tam dwa dni. Trwało to jak wieczność. Smród nieprawdopodobny. Yy, widoki ciężkie, daje to do myślenia. Ja nie mówię, że, że żałuję, że tam pojechałem. Po co? Po co tobie to?
Po co mi praca taka?
Tak.
No ciekawe pytanie. No to...
No bo stamtąd też, znaczy tam przychodzą przyszli reprezentanci Polski również, prawda? W piłce nożnej bezdomnych.
Mhm. Mhm.
No bo, bo tak jest.
Mhm.
Ale mimo wszystko to jest cholernie ciężka robota, mam takie wrażenie, a na pewno nieprzyjemna.
No na pewno zimie, zima jest, jest ciężka. Ten okres, który w tej chwili, czyli, czyli ten, ten okres zimowy, który się kończy, to rzeczywiście y, mi i nie tylko całemu zespołowi, który pracuje, dała, dała się we znaki y, ta zima. Zresztą każda długa zima daje nam się w znaki. Natomiast y, ja tu nie chcę mówić o sobie, że a, tam jakąś misję spełniam. Okazuje się, że, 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 że umiem to robić, lubię to robić i ja nie pomagam wszystkim przede wszystkim. Ja, ja jestem tam od pomocy, jestem od takiej pomocy doraźnej, czy, czy każdy opiekun.
Mhm.
Czyli musimy tam panom dać gdzie spać, przebrać, wymyć, jak trzeba odszawić i dać leki. To są podstawowe takie rzeczy. Natomiast zdarzy się, zdarzają się takie sytuacje, że, że można też pomóc innym, ale, ale pomagamy tylko wtedy, gdy oni rzeczywiście chcą tej pomocy, tak? Tej, tej do, do, dodatkowej.
Mhm.
I, i takim, takim przykładem są właśnie piłkarze, którzy, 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 yy, którzy dzięki tej piłce spełniają te swoje dziecięce marzenia, tak? Yy, I, i to jest coś, coś co oni, co oni nagle czują, że zostało im coś dane, tak? Bo oni wcześniej, wcześniej u nas niestety nie, nie dopracowaliśmy się z systemu takiego spo, z całej opieki, opieki, pomocy spo, socjalnej, opieki, że zapobiegamy, y, y, mamy taką profilaktykę przed staniem się bezdomnym, tak?
Mhm.
U nas czegoś takiego w kraju nie ma. My, my dopiero możemy dać w momencie, gdy oni stają się bezdomnymi. I chwytają tą szansę. Chwytają tę szansę na różne sposoby. Ja nie mówię, że tylko piłkarze są, są różne sposoby, są różne projekty realizowane wśród osób bezdomnych i oni się, niektórzy się często chwytają. E, a, a ja pracuję dla takiego chociażby z piłkarskiego y, Bo, e, poletka e, momentu, gdy wróciłem, wróciliśmy z jednego z turnieju. E, to były, zdaje się, Mistrzostwa Polski e, Towarzystwa Pomocy Brata Alberta z Gorzowa. Wracając, chłopaki się mnie zapytali, kiedy ja mam dyżur. No więc powiedziałem, że następnego dnia w poniedziałek mam, mam nockę. I jak gdy ja przyszedłem, to, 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 to był taki suto zastawiony stół, zrobiona dla mnie kolacja, gdzie po, po oni też siedzieli. Różne były tam, tam potrawy, zarówno, zarówno nie wiem, zdane gdzieś tam, gdzieś, gdzieś, gdzieś dostali w jadłodajni, ale też widziałem, że kupili, e, bardzo ładnie przyrządzone i, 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 i mi, mi podziękowali e, za to, że mogli brać udział, a, a mi się tak fajnie zrobiło, bo, bo, bo wtedy e, doceniono, doceniono to, co ja robię, ale też, też tak sobie pomyślałem, że, yy, że to coś dało, nie? Że to coś dało, bo, bo na co dzień nie, nie powiedzieliby pewnie dziękuję.
No tak. Kto może trafić do reprezentacji Polski bezdomnych? Jak wygląda ten proces rekrutacji?
Mhm, mhm, mhm. Yy, Co roku, co roku organizujemy Mistrzostwa Polski Bezdomnych w piłce nożnej ulicznej. W tym roku będą w Częstochowie. I, i zjeżdżają się tam drużyny z, ze wszelkich, ze wszystkich organizacji, czy też placówek poszczególnych, które się pracują z osobami bezdomnymi, ale też mamy, mamy grupę takich drużyn jak kluby abstynenta.
Mhm.
I do tej pory były, były to, to bardzo, była taka kategoria open, czyli i te kluby, i, i, i bezdomni mogli grać razem. Niestety jest dysproporcja dosyć spora między klubami abstynenta a, a drużynami bezdomnych i, i narkomanów, czy monaru, tak? Jest zbyt duża dysproporcja, więc w tym roku postanowiliśmy podzielić na mistrzostwa abstynentów i na osób bezdomnych. I z tym, że będą w tym samym dniu rozgrywać mecze na tym samym boisku, ale będzie, będziemy mieli dwóch mistrzów Polski, tak? Jeden będzie drużyn abstynenckich, a drugi będzie drużyn bezdomnych.
Mhm.
Jeżeli chodzi o osoby bezdomne, według definicji narzuconej przez Światową Federację Homeless World Cup, to jest osoba, za osobę, osobę bezdomną uważamy tą osobę, która w ciągu ostatnich dwóch lat, lat miała epizod bezdomności i, i jest w jakiejś terapii, bądź była w terapii w ciągu ostatnich dwóch lat. Te epizody bezdomności to są zarówno korzystanie z pomocy, jeżeli chodzi o e, placówki, ale to nie tylko jeżeli chodzi o bezdomnych, ale na przykład też monarowskie, czyli ośrodki e, długiej rehabilitacji, tak? No, tam powyżej, powyżej, powyżej pół roku to jest, to się uważa, że to wtedy jest taki okres bezdomności.
Mhm. Polska reprezentacja odnosiła sukcesy na Mistrzostwach Świata.
No tak.
Może coś więcej na ten temat powiedzieć, bo tam było i hmm. miejsce na pudle, prawda, kilkakrotnie?
To znaczy dwa, cztery razy znaleźliśmy się na pudle. Na dziesięć mistrzostw, które były do tej pory, Dwa razy zdobywaliśmy cztery razy medale, dwa razy byliśmy wicemistrzami świata i dwa razy zdobyliśmy brązowe medale. To było tak fajnie się złożyło tam od roku dwa tysiące czwartego do dwa tysiące siódmego. Na przemian zdobywaliśmy srebro, brąz, srebro, brąz.
Mhm.
Byliśmy też w ósemce w dwa tysiące ósmym roku, w, przepraszam, w dwa tysiące dziewiątym roku w Mediolanie. A tak to poza tym, poza tym to były miejsca tak od trzynastego do piętnastego. No w tamtym roku niestety mieliśmy najgorsze w historii miejsce w Meksyku. Zdobyliśmy piętnaste miejsce. No ale to piętnaste na czterdzieści osiem ekip, które zawsze męskie są, także życzę każdej innej reprezentacji, żeby, żeby miała takie osiągnięcia.
Mhm. Polskiej reprezentacji też tej dorosłej, tak?
E, no tak, tak.
Reprezentacji Waldemara Fornalika. Dobrze by było. Yy, ważne jest też to, myślę, że wy co roku jeździcie w inne miejsce na te Mistrzostwa Świata. Co roku to jest nowa reprezentacja, bo dwukrotnie nie można grać w tej samej ekipie yy, na, na mundialu.
Mhm. Tak.
I tam fajne kraje, bo tam widziałem i, i, i już nie chcę mówić o Danii, tak? Ale czy o Austrii, no ale to jest Meksyk, to jest nie wiem, Australia, tak?
No tak. Tak, to... A no właściwie już poza Ameryką Północną, no i Azją, bo wszędzie, wszędzie odbywały się te mistrzostwa, bo to był i, i Kapsztad, i, i, i na Copacabanie były mistrzostwa w Rio rozgrywane.
Brazylia. Mhm.
Ostatnio był Meksyk, był Melbourne, tak. To, to, to są takie ciekawe, ciekawe miejsca na ziemi. No, no i to też jest takie dodatkowe, dodatkowe yy, smaczek, no przygodę życia można przebyć, no, podróż życia, tak?
Smaczek dla pi- dla piłkarzy, tak.
No bo jeżeli ktoś poleci do Australii czy na Copacabana, no myślę sobie, że osoba bezdomna nie ma takiego myślenia. Nie, ma. Tylko że zawsze to jest w takiej sferze y, marzeń i, i wyobraźni, no a tutaj no coś, coś nagle, coś osiągalnego, coś, co można dotknąć, do Meksyku polecieć.
Mhm. A jaka jest twoja rola w ogóle jako prezesa Stowarzyszenia Reprezentacji Bezdomnych?
Mhm.
Bo trenerem nie jesteś.
Nie, nie jestem trenerem. Ja, jeżeli chodzi o reprezentację, ja jestem prezesem, no to no, tak jak prezesa, no, czyli rola organizacyjna, tak? To ja, ja organizuję te wyjazdy, ja, ja koordynuję te działania, jeżeli chodzi o, o nabór. To znaczy oczywiście jest, jest grupa ludzi, która, która pracuje przy tym, że od trenera poprzez, nie wiem, sekretarza stowarzyszenia, wiceprezesów i innych, innych osób, które, które kiedyś były reprezentantami, a obecnie nas wspomagają w działaniach, na przykład organizując turnieje bądź, bądź organizując jakieś wyjazdy.
Mhm.
No i trzeba te pieniądze pozyskać no, na, na te wyjazdy. No, to, to jest, to jest tak, że no, czasami rzeczywiście spotykam się z czymś takim, a taki wyjazd, to sobie taką wycieczkę robić. Yy, Ja nie, ja nie, nie biorę pieniędzy, ja to moja, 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 moja funkcja, każdy zresztą z, z pracowników, z pracowników stowarzyszenia to jest, jest, są spo, społecznicy, więc to jest jedyna taka gratyfikacja, że przez rok pracują z tą reprezentacją, więc to, to, to możemy sobie wyjechać. Poza tym każdy z nas jest albo bądź terapeutą, bądź psychologiem, bądź, bądź no jakieś ma inne, inne.
Mhm. A jak się trenera wybiera i kto może nim zostać?
Zarząd wybiera, zarząd wybiera, no i tak jak w dorosłej piłce, no. Przy...
Pan prezes ma trzy głosy, tak?
<laughs> Dobrze, no niech będzie. Nie, nie, jakoś tak jesteś, jest demokratycznie w tym, tym zarządzie naszym. Natomiast jest też tak, że no przed trenerem się stawia cele, tak? Tylko że u nas trener nie dostaje tylko celi sportowych, ale to dostaje też cele społeczne, tak? Chłopaki mają dać siebie sto, sto procent, ale najważniejsze jest to, żeby, ja to często mówię uczestnikom, którzy jadą, szczególnie gdzieś daleko, że głowy są zaprzęgnięte wtedy wyjazdem do Meksyku czy coś, tylko najważniejsze jest to, żebyś po powrocie dwa miesiące później nie miał takiego w sobie, w sobie niesmaku i takiego, takiego poczucia, że mogłem coś, mogłem to całkiem inaczej zrobić, tak?
Mhm.
Dałem z siebie stówę, ja nic więcej nie mogłem zrobić, przy tym zobaczyłem sobie kawałek. Oni też tam nie oglądają tak wiele, to, to też jest tam, jak w Meksyku jest, jesteśmy w Mexico City, to nie są jakieś wycieczki po tym. Oni od rana do wieczora są na boiskach, chłopaki, także yy, każdy tam pisze sobie w życiorysie, byłem w Meksyku, ale tak naprawdę z tego Meksyku to niewiele widział.
Mhm.
No oczywiście tam yy, atrakcje zawsze organizator zapewnia, ale, ale to nie ma ich znowu tak wiele.
Skąd się wziął wśród was Jacek Sorbian?
O. Jacek Sorbian to jest taki wolontariusz, który, który gdzieś swego czasu, znaczy on z reprezentacją nie jest, to jest y, typowo, typowo takie epizodyczne, jeżeli chodzi...
Mhm. No ale na turniejach się pojawia, prawda?
Tak, tak, to jest typowo tego.
Piłkarzy bezdomnych.
No, y, ja nie jestem tutaj po to, żeby opowiadać o Jacku, y, natomiast rzeczywiście, rzeczywiście, no, rzeczywiście Jacek, Jacek gdzieś tam, y, no, Jacka, Jacka, Jacka historię gdzieś tam ma, e, znamy i wiemy o tym, że, że tam czasami mu krzywdę też media zrobiły, nagłaśniając sprawę, gdzie nie zawsze wyglądało to tak, jak wyglądało, ale rozumiem, tak trzeba było, tak trzeba było piętnować.
Nie, ale to jest, ale to jest historia bardzo ciekawa.
Jacek postanowił też w jakiś sposób to, to odpokutować, tak sobie myślę, nie? Że, że Jacek, chodzi, chodzi o, tak, o korupcję, no to była tam wielka czwórka z Polaru, tak?
Znaczy powiedzmy tylko, o co chodzi. Chodzi o, o to, że był zamieszany w sprawę korupcyjną.
Jacek sobie pomyślał już pewnie, że, że w ten sposób to pokutuje tam coś, coś, co, co zrobił złego. Ja nie mhm. wiem, nie wiem dokładnie, ja nigdy z Jackiem nie rozmawiałem e, e, dokładnie, jak to wyglądała ta sprawa. Zgłosił się kiedyś, że chciałby, chciałby, chciałby tam z chłopakami potrenować i pojechać. Pojechaliśmy na jeden turniej. Najpierw pojechał z, na, z, na, z naszą drużyną. No i to też nagłośniono gdzieś tam w mediach, nie, w niefajny sposób, zrobiono nie wiadomo co i z Jacka. Więc Jacek na, na chwileczkę się wycofał, natomiast teraz widzę, że znowu ma taką potrzebę pomagania właśnie w ten sposób. Ja myślę, że Jacek też w ten sposób pomaga. On się pa, para też trenerką fajnie i wiem, że z taką zarówno grupą dzieciaków, jak i tam jakąś drużynę klasową prowadzi. I on ma bardzo fajne podejścia do tych chłopaków. Zresztą ode mnie, ode mnie z noclegowni dwóch chłopaków grał u niego w drużynie, także to też jest jakaś taka forma wsparcia ich, nie?
Mhm.
I, i sobie bardzo chwalą to.
Będą mistrzostwa w Poznaniu? Odbędą się?
No ja jakoś nie, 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 to znaczy ja nie mam myślenia, że mogłoby się nie odbyć. No, nie mam takiego myślenia, że nie, mogło się nie odbyć.
Mhm.
Ja liczę, liczę na wsparcie, ja liczę na wsparcie.
Ale, ale nie masz w kieszeni teraz przy sobie akurat dwie i pół bańki przypadkowo, tak?
No już tylu nie potrzebujemy, <laughs> także na szczęście takiej gotówki nie muszę nosić przy sobie. Nie no, liczę też na to, no tak jak mówię, no, że, że instytucje państwowe, no niejako z obietnic, które, które nam złożyli, że się wywiążą teraz, ale też liczymy na, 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 na wsparcie i nie wiem, firm, jak i również osób prywatnych, które, które wesprą nas tam.
Mhm.
Oczywiście, oczywiście będą reklamowane na trybunach szeroko, szeroko.
Szeroko. Jakaś telewizja pokaże te mistrzostwa z Poznania?
No na pewno będzie internet, będą relacje na żywo, jeżeli chodzi o internet, natomiast no, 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 wyprodukowanie sygnału jest bardzo drogie, nie ma, nie mamy na to środków, ale jeżeli się znajdą sponsorzy, to, no to Sportklubowi czy też innej, innej, innej telewizji jesteśmy w stanie zaproponować to, no, żeby pokazało, bo byłoby nam miło, gdyby na przykład przez cały dzień od, od rana do wieczora transmisje z tych mistrzostw na Sportklubie się ukazały.
Cały budżet Sportklubu jest tutaj u mnie. U mnie w kieszeni. No jestem za drogi po prostu.
No ale myślę, że też y, są inne wartości niż tylko pieniądze. No, pan redaktor sobie tam gdzieś się jakiś, gdzieś tam zasłuży na to.
Koło redaktora to ja nawet nigdy nie stałem. Dziękuję za rozmowę. Maciej Gudra, prezes Stowarzyszenia Reprezentacji Polski Bezdomnych, był moim i Państwa gościem.
Dzięki, dzięki.